Nina siedziała na łóżku babci, cicho płacząc. Jej serce było pełne bólu i zagubienia. Jak to możliwe, że w trudnych chwilach, kiedy człowiek cierpi, można mówić, że wszystko, co się dzieje, jest dla lepszego? Jak można znaleźć w tym sens, gdy ktoś traci wszystko i zostaje sam na ulicy? Babcia z delikatnym uśmiechem na twarzy spojrzała na nią. Czasami to, co wydaje się najgorsze, daje nam szansę na nowy początek. Ludzie są przyzwyczajeni do swojego życia, do tego, co znają. Twój mąż, na przykład, przyzwyczaił się do tego, że może polegać na tobie. I ty się na to godzisz. Uważasz, że to normalne. Co? Babciu, co masz na myśli? Zapytała Nina, zaskoczona. Czy to, że on nie pracuje, to coś złego? Takich jak twój mąż jest wielu. Wszyscy czekają na to, co dostaną, zamiast wziąć życie w swoje ręce. Czekają, aż umrę, żeby odziedziczyć wszystko, co mam. Mogą tak żyć latami, nie robiąc nic, tylko czekając na lepsze czasy. Babciu, przestań. Chcę, żebyś odpoczęła. Jesteś zmęczona. Powiedziała Nina, wstając z łóżka. Zawsze słuchała babci, ufała jej i traktowała jak najbliższą osobę. Jej matka zostawiła ją, gdy miała zaledwie trzy lata. Powiedziała, że musi zająć się swoim życiem, a potem po prostu zniknęła. Pojawiała się od czasu do czasu, by zalać łzy nad kolejnym nieudanym związkiem, ale szybko znikała, zostawiając Ninę samą. Dla Nini babcia była wszystkim matką, przyjaciółką, opiekunką. Nina wyprowadziła się od babci dopiero po ślubie, ale to nie zmieniło wiele. Każdego dnia po pracy biegła do babci, by posprzątać, ugotować coś smacznego. Babcia zawsze się na nią gniewała. Nina, twój mąż czeka na ciebie w domu. Mówiła. A ona tylko machała ręką. Niech czeka. Co za różnica, czy spędzi pięć godzin na kanapie, czy sześć. Nic mu się nie stanie. Dwa tygodnie temu babcia zachorowała. Leżała w łóżku, nie wstając. Nina czuła, że zbliża się koniec. Babcia, świadoma swojego stanu, wezwała notariusza, by uporządkować wszystkie sprawy. Chciała, aby wszystko było załatwione zgodnie z jej wolą. Kilka godzin później babcia odeszła. Nina nie mogła w to uwierzyć. Krzyczała, płakała, a jej mąż siedział z boku, nie chcąc przeszkadzać. To tylko potęgowało jej ból. Kiedy nastała pora obiadowa, Eryk potrząsnął jej ramieniem. Nina, przestań już. Czas na obiad, a ty nic nie ugotowałaś. Nina usiadła na łóżku, patrząc na niego czerwonymi oczami. Eryk, czy ty w ogóle rozumiesz, co się stało?
Moja babcia nie żyje. Nina leżała w łóżku, wpatrując się w sufit. Myśli krążyły jej w głowie, a w sercu czuła ciężar straty. Eryk, jej mąż, siedział na krawędzi łóżka z wyrazem twarzy, który sugerował, że nie rozumie jej bólu. Czy naprawdę jesteś tak bezduszny? Zapytała, nie odwracając wzroku od sufitu. To naturalny proces, Nina. Twoja babcia była stara. Nie myślałaś, że będzie żyła wiecznie. Zerknęła na niego z wyrzutem. A może byś sam coś ugotował? Nie zamierzam się tym teraz zajmować. Eryk spojrzał na nią zdziwiony, ale ona już odwróciła się na bok, ignorując go. Pogrzeb odbył się w deszczowy dzień, a Nina ledwie pamiętała, co się działo. Słyszała tylko szeptanie krewnych, którzy zastanawiali się, kto dostanie C E O. Nie miała siły, by ich odgonić. Była zbyt przytłoczona stratą. Ogłoszenie testamentu miało odbyć się dziewiątego dnia po śmierci babci, co również było wolą Serafinii. Kiedy nadszedł ten dzień, zebrali się w jej domu. Eryk siedział obok z wyrazem twarzy, który mówił, że nie wie, co myśleć. Jej kuzynki i ciotki śmiały się, a jedna z nich powiedziała: Ninka, tylko na marne się trudziłaś, sprzątając po babci. Pewnie pomyślała, że jesteś zbyt głupia, by zostawić ci coś wartościowego. Nina spojrzała w dół, czując, jak wstyd ją parcy. Wszyscy dostali coś znaczącego, ktoś mieszkanie, ktoś pieniądze, ktoś samochód z babcinego dużego garażu. A ona? Babcia zostawiła jej dom w jakiejś zapadłej wsi, blisko lasu. Wszystko, co się dzieje, dzieje się dla naszego dobra, wyszeptała, ale Eryk usłyszał. Właśnie wrócili do domu. Boże, ale z ciebie głupia. Naprawdę jesteś błogosławiona. Odchodzę. Idę do normalnej kobiety, z dala od ciebie. Kropka. Drzwi zatrzasnęły się z hukiem, a Nina podskoczyła. Powoli przewróciła się na bok, wgryzając się w rękaw i zaczęła płakać. Rano obudziła się z nowym postanowieniem. Zaczęła pakować swoje rzeczy, zadzwoniła do pracy, mówiąc, że odchodzi. Usłyszała wiele nieprzyjemnych komentarzy, ale nie miało to dla niej znaczenia. Do wieczora wszystko było gotowe. Meble sprzedała sąsiadom za grosze, a to, co było jej potrzebne, spakowała. Teraz musiała jakoś dotrzeć do tej wsi. Wtedy przypomniała sobie, że babcia cztery lata temu podarowała jej samochód prosty, ale niezawodny. Nina rzadko prowadziła, bo to Eryk jeździł tym autem. A co, jeśli on go nie zabrał? Może jego nowa partnerka mieszka w pobliżu?
Zeszła na dół, a na jej twarzy pojawił się uśmiech, gdy zobaczyła, że samochód stoi na miejscu. Kiedy dotarła do wsi, zauważyła, że dom był dość duży, ale miał mroczny klimat, podobnie jak wszystko wokół. Wysokie, ciemne drzewa otaczały posesję, a ludzie, których spotkała, wydawali się smutni. Nina spotkała tylko kilka osób, ale ich ponure miny szybko wpłynęły na jej nastrój. Wiedziała o tym domu, ale nigdy wcześniej w nim nie była. Babcia rzadko tu przyjeżdżała. Kiedy pytała, dlaczego go potrzebuje, Serafina zawsze uśmiechała się tajemniczo. Pamięć o dziadku, powtarzała. Dziadka Nina pamiętała słabo. Był. Nina weszła do domu, który był większy niż się spodziewała. Mimo mrocznego otoczenia, wnętrze wydawało się przytulne. Wydawało się, że ktoś tu dbał o porządek, a ciepło z pieca sprawiało, że atmosfera była przyjemna. Nie zdążyła jeszcze rozpakować swoich rzeczy, gdy usłyszała delikatne pukanie do drzwi. Dzień dobry, odezwał się staruszek, który stał na progu. Był niewielkiego wzrostu, z siwą brodą i ciepłym uśmiechem. Ja nej nej e, a pilnuję tu domku. Ty pewnie jesteś wnuczką Serafimy. Nie przyjechała sama? Dzień dobry. Babci już nie ma, odpowiedziała Nina, czując smutek w głosie. Staruszek skinął głową. Ech, wszyscy kiedyś tam będziemy. Niech jej ziemia będzie lekka. A ty co, na chwilę czy na stałe? Zapytał, a Nina wzruszyła ramionami. Jeszcze nie zdecydowałam. Będę tu mieszkać, a potem zobaczymy, odpowiedziała, starając się brzmieć optymistycznie. Ja tu blisko, przez płot. Jakbyś miała jakieś pytania, nie krępuj się, dodał, a następnie zniknął tak szybko, jak się pojawił. Nina uśmiechnęła się, czując, że może nie będzie tak źle. Pierwsza noc minęła spokojnie, chociaż musiała wstać wcześnie, bo w okolicy znajdowały się ptaki, które najwyraźniej były specjalnie szkolone, by piać tuż pod jej oknami. Po szybkim umyciu się i zrobieniu kawy wyszła na zewnątrz. Przed nią rozpościerał się piękny widok. Drzewa pokryte były lekkim tumanem, a wszystko wokół lśniło od rosy. W końcu wsi dostrzegła stado krów, które zbierało się w jednym miejscu. Pasterz co chwila trzaskał batem, wołając zwierzęta do porządku. Nie wierzę, że tu naprawdę pachnie świeżo parzoną kawą, pomyślała Nina, gdy nagle na jej ogrodzeniu pojawił się młody mężczyzna z brodą. Uśmiechał się szeroko i mrużył oczy na wschodzące słońce. Nie mogła się powstrzymać i zapytała, chcesz kawy?
Mężczyzna natychmiast znalazł się w jej ogrodzie i usiadł na schodkach. Bardzo bym się ucieszył. Skończyła mi się, a do miasta jakoś nie mogę się zebrać. W lokalnym sklepie kawa to jakiś dziwny proszek w szklanych słoikach, powiedział, a Nina zaśmiała się. Zawsze ceniła dobrą kawę i nigdy nie oszczędzała na niej. Mogła zrezygnować z zakupu zimowych butów, ale kawa zawsze była w jej zapasach. Mężczyzna, jak się okazało, nie mieszkał w tej wsi, a jedynie pracował w okolicy. Opowiedział jej, że ziemie są tu bardzo bogate. Nie uwierzysz, co tu można znaleźć. A woda? Jest tu tyle źródeł, że nie sposób zliczyć, mówił z entuzjazmem. Gdyby ktoś zajął się tymi terenami, szybko stałby się milionerem. Nie żartuję. Ludzie są gotowi płacić ogromne pieniądze za tę ziemię. A co jest w takim razie problemem? Zapytała Nina, ciekawa. E, nie rozumiesz. Wszystko jest wykupione przez jednego człowieka. Jest jeden właściciel, a nikt nie wie, kim on jest. Jakieś tajemnicze incognito, szczerze mówiąc, odpowiedział, a w jego głosie brzmiała nuta frustracji. Nina zaintrygowana postanowiła, że dowie się więcej o tym miejscu i ludziach, którzy tu żyją. Nina czuła się lekko zdezorientowana, gdy rozmawiała z Nikitą. Młody mężczyzna, który pojawił się w jej ogrodzie, był nie tylko przystojny, ale także pełen pasji do swojej pracy. A ty byś też kupił? Zapytał z ciekawością w głosie. Nie, ja jestem naukowcem. Nie interesują mnie pieniądze, bardziej fascynuje mnie sam proces, odpowiedział Nikita, a jego oczy błyszczały, gdy mówił o swojej pracy. Rozmawiali przez prawie godzinę, a rozmowa płynęła naturalnie, jakby znali się od lat. Po chwili Nikita zaprosił się na kolację, a Nina, nie mogąc się oprzeć, zgodziła się. Gdy Nikita wyszedł, Nina weszła do domu, czując nagłą falę radości. Nie wiedziała, co się z nią dzieje, ale miała ochotę śpiewać i tańczyć. Cały dzień poświęciła na sprzątanie, a teraz jej dom lśnił czystością. Postanowiła odwiedzić lokalny sklep, licząc na chwilę oddechu od codzienności. Jednak, gdy weszła do sklepu, sprzedawczyni przywitała ją chłodno, jakby miała do niej jakieś pretensje. Nina wyszła z zakupami, czując się przygnębiona i zdezorientowana. Czy sprzedawczyni tak traktuje wszystkich? Myślała, widząc, jak ta z uśmiechem rozmawia z kolejnym klientem. Zmarszczyła brwi, nie rozumiejąc, co się dzieje. Na szczęście stary Nekonor, miejscowy mężczyzna, szybko wyjaśnił jej sytuację. Cóż, co tu niejasnego? Przecież ona od pół roku widzi, jak za Nikitą biegasz.
On nawet na ciebie nie zwraca uwagi, a ty mu po piętach depczesz. A teraz, gdy on spędził u ciebie tyle czasu, to będziesz dla niej jak kość w gardle, powiedział z uśmiechem, a Nina poczuła, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. Jak mogłam to wiedzieć? Zapytała, a Nekonor tylko się roześmiał. To wie każdy w wiosce. Wiesz, jak to jest, chcesz coś zrobić, a już wszyscy o tym mówią. Relacje między Niną a Nikitą rozwijały się szybko. Mimo że Nina nadal odwiedzała sklep, sprzedawczyni coraz bardziej unikała z nią kontaktu. Nina wiedziała, że Nikita pracował nad jakimś badaniem, ale potrzebował zgody właściciela ziemi, a bez odpowiednich dokumentów jego praca mogła pójść na marne. Od dwóch lat próbował dowiedzieć się, kto jest tym tajemniczym właścicielem, ale bezskutecznie. Nie martw się. Nie może być tak, że nikt go nigdy nie widział, powiedział Nekonor, a Nina miała nadzieję, że może to prawda. Minął tydzień, a Nina w końcu postanowiła zająć się sprzątaniem strychu. Jej uwagę przykuł stary kuferek, który stał nieco z boku, ale nie był pokryty kurzem tak, jak reszta rzeczy. Ostrożnie go otworzyła. W środku znalazła stare listy, albumy i nowoczesną kopertę z dziwnym napisem: otworzyć, gdy będzie bardzo źle. Zastanowiła się, czy to jest ten moment. Jej mąż odszedł, a ona została w tej zapadłej wiosce. Zdecydowanie zerwała kopertę. Nie wiedziała, ile czasu minęło, ale na pewno dużo, bo kiedy w końcu spojrzała na zegar, na zewnątrz zapadały już ciemności. Siedziała na strychu, wspominając swoją babcię i wycierając łzy. To, co znalazła w kopercie, wstrząsnęło nią do głębi, tak bardzo, że straciła poczucie czasu. Nina, gdzie jesteś? Usłyszała głos Nikity i drgnęła. Jestem tutaj, zaraz schodzę, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Nikita był cały w ziemi i trawie, gdy podbiegł do Nini, trzymając w rękach coś, co wyglądało na dziwny korzeń. Nie uwierzysz, co znalazłem. Zawołał z entuzjazmem. Nina spojrzała na niego z zaciekawieniem, a jej oczy rozszerzyły się, gdy dostrzegła, co otrzymał. Co to jest? Zapytała, niepewnie przyglądając się nieznanemu znalezisku. To roślina, a właściwie korzeń. Jest tak rzadki, że można go uznać za wymarły. Na jego podstawie produkuje się bardzo potrzebne leki. Jeśli rośnie tutaj, to możemy go uprawiać. Rozumiesz? To może uratować wiele ludzi.
Nikita mówił z pasją, a jego oczy błyszczały na myśl o możliwościach. Ale jak znajdziemy właściciela tych ziem? Zapytała Nina, siadając obok niego na trawie. Nikita zmartwił się i machnął ręką, jakby odrzucając problem. Nie wiem. To frustrujące, odpowiedział, opadając na ziemię. Nina nagle poczuła przypływ odwagi. Ja wiem, kto jest właścicielem, powiedziała powoli, a Nikita spojrzał na nią zaskoczony. Serio? Wiesz? Zapytał, a jego głos brzmiał, jakby miał nadzieję na rozwiązanie zagadki. Tak, dzisiaj się dowiedziałam, odpowiedziała, a w jej głosie brzmiała pewność. I kto to jest? Zapytał, wpatrując się w nią z ciekawością. To ja, wyznała, a Nikita wstał z miejsca, nie mogąc uwierzyć w to, co usłyszał. Żartujesz sobie? Zapytał, a Nina skoczyła na równe nogi. Nie, Nikita, to nie żart. Nie miałam pojęcia, że to ja jestem właścicielką, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Nikita usiadł z powrotem, przetarł twarz dłońmi i powiedział, szczerze mówiąc, nie ucieszyłaś mnie tym. Dlaczego? Przecież tak bardzo tego chciałeś. Oburzyła się Nina. Chciałem, ale nie myślałem, że to ty. Rozumiesz? Bardzo mi się podobasz. Myślałem, że może kiedyś i ja tobie, powiedział, a w jego głosie brzmiała nuta smutku. Co się zmieniło? Zapytała, nie rozumiejąc jego reakcji. O, powiesz mi, kto ja, kto ty. Masz teraz inne horyzonty, inne spojrzenie na świat, odpowiedział, a Nina chwyciła go za ramiona. Hej, obudź się. To ja, Nina. I nic we mnie się nie zmieniło. Nina. Powtórzył, a ona zauważyła, że w jego oczach pojawiła się iskra nadziei. Wiesz co? Idę i spalę te papiery, powiedziała, a Nikita chwycił ją za rękę. Oszalałaś? Pomyśl o ludziach, którzy teraz mają szansę. Postanowili, że na razie nikomu, poza kierownictwem instytutu, nie powiedzą o swoim odkryciu. Jednak wieści szybko się rozchodziły. Do Nini niemal codziennie przyjeżdżali ludzie, oferując jej takie pieniądze, że mogłaby żyć przez kilka żyć, ale ona twardo stała na swoim. W końcu w ostatnim liście od babci znalazła słowa: Pamiętaj, Nynou, ziemia daje, dopóki jest używana dla dobra. Gdy zacznie być wykorzystywana dla zysku, stanie się tak samo biedna, jak wszystko wokół. Patrząc na swojego męża i małą córeczkę w wózku, a także na nowy dom, który Nikita sam zaprojektował, Nina była pewna, że otrzymała znacznie więcej w spadku niż wszyscy jej krewni. Nie chodziło nawet o dokumenty na ziemię, ale o coś znacznie cenniejszego.
Nina spojrzała na Nikitę, czując, jak serce bije jej szybciej. W powietrzu unosiła się atmosfera napięcia, a ich spojrzenia krzyżowały się, jakby w tej chwili cały świat zniknął. Nikita usiadł z powrotem, przetarł twarz dłońmi i powiedział: szczerze mówiąc, nie ucieszyłaś mnie tym. Dlaczego? Przecież tak bardzo tego chciałeś. Oburzyła się Nina, jej głos drżał z emocji. Chciałem, ale nie myślałem, że to ty. Rozumiesz? Bardzo mi się podobasz. Myślałem, że może kiedyś i ja tobie, odpowiedział, a w jego głosie brzmiała nuta smutku, która sprawiła, że Nina poczuła się jeszcze bardziej zagubiona. Co się zmieniło? Zapytała, nie rozumiejąc jego reakcji. W jej oczach pojawiły się łzy, które starała się powstrzymać. O, powiesz mi, kto ja, kto ty. Masz teraz inne horyzonty, inne spojrzenie na świat, odpowiedział, a Nina chwyciła go za ramiona, jakby chciała mu pokazać, że wciąż są na tej samej drodze. Hej, obudź się. To ja, Nina. I nic we mnie się nie zmieniło. Jej głos był pełen determinacji, a w sercu miała nadzieję, że Nikita zrozumie. Nina. Powtórzył, a ona zauważyła, że w jego oczach pojawiła się iskra nadziei. To był moment, w którym oboje zdali sobie sprawę, jak wiele dla siebie znaczą. Wiesz co? Idę i spalę te papiery, powiedziała, a Nikita chwycił ją za rękę, jego palce były ciepłe i pewne. Oszalałaś? Pomyśl o ludziach, którzy teraz mają szansę. Jego głos był pełen pasji, a Nina poczuła, jak ich rozmowa staje się coraz bardziej intensywna. Postanowili, że na razie nikomu, poza kierownictwem instytutu, nie powiedzą o swoim odkryciu. Jednak wieści szybko się rozchodziły. Do Najni niemal codziennie przyjeżdżali ludzie, oferując jej takie pieniądze, że mogłaby żyć przez kilka żyć, ale ona twardo stała na swoim. Każda oferta była dla niej jak kolejny cios, a ona nie mogła zrozumieć, dlaczego tak wielu ludzi pragnie wykorzystać to, co dla niej było święte. W końcu, w ostatnim liście od babci, znalazła słowa: Pamiętaj, Nynou, ziemia daje, dopóki jest używana dla dobra. Gdy zacznie być wykorzystywana dla zysku, stanie się tak samo biedna, jak wszystko wokół. Te słowa były dla niej jak latarnia w ciemności, prowadząc ją ku właściwej drodze. Patrząc na swojego męża, Pawła i małą córeczkę, Zosię, w wózku, a także na nowy dom, który Nikita sam zaprojektował, Nina była pewna, że otrzymała znacznie więcej w spadku niż wszyscy jej krewni. Nie chodziło nawet o dokumenty na ziemię, ale o coś znacznie cenniejszego. W miarę jak dni mijały, Nina zaczęła dostrzegać, jak wiele znaczy dla niej ta ziemia.
To nie była tylko działka, to była historia jej rodziny, ich korzenie, ich marzenia. W pewien słoneczny poranek, gdy Zosia spała w wózku, Nina postanowiła wybrać się na spacer po okolicy. Szła wzdłuż ścieżek, które prowadziły do lasu, a zapach świeżego powietrza i śpiew ptaków sprawił, że poczuła się wolna. Nagle usłyszała za sobą kroki. Odwróciła się i zobaczyła Nikitę, który podążał za nią z uśmiechem na twarzy. Gdzie idziesz? Zapytał, a jego głos był pełen ciepła. Chciałam zobaczyć, co się dzieje z naszą ziemią, odpowiedziała, wskazując na otaczające ich pola. To miejsce ma w sobie coś magicznego. Masz rację, przyznał Nikita, zbliżając się do niej. To nie tylko ziemia, to nasza przyszłość. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu znów zagościło napięcie. Co jeśli ludzie nie zrozumieją? Zapytała Nina, obawiając się, że ich decyzje mogą przynieść więcej problemów niż korzyści. Musimy być silni. Razem możemy pokazać im, że to, co robimy, ma sens, odpowiedział Nikita, a jego pewność dodawała Ninie otuchy. Zaczęli rozmawiać o planach na przyszłość, o tym, jak chcą wykorzystać ziemię, aby przynieść korzyści nie tylko sobie, ale także innym. Ich wizja była jasna. Chcieli stworzyć miejsce, które będzie służyć społeczności, a nie tylko im samym. W miarę jak słońce zaczynało zachodzić, a niebo przybierało ciepłe odcienie pomarańczu i różu, Nina poczuła, że ich marzenia stają się coraz bardziej realne. Razem z Nikitą w sercu nosili nadzieję na lepsze jutro. Subskrybuj kanał, czeka.